Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, z uwagi na olbrzymie ilości telefonów, ale to olbrzymie ilości telefonów, chcę Państwa poinformować jeszcze raz. Rzeczywiście i prawdą jest to, że 25 stycznia nie będziemy przyjmować wniosków na dowody i metryki, ponieważ w tej chwili mamy pewne obrachunki finansowe i musimy to zrobić. To jest najważniejsze dla nas. Pieniądze są i tak jak powiedziałem wcześniej, suwereni będą otrzymać. Musi mieć dowód i metrykę urodzenia. Proszę Państwa, tutaj bardzo dużo ludzi przychodzi po pieniądze. Ja również powiedziałem, że będzie informacja, więc jeszcze raz powtarzam. Będzie informacja, kiedy będziemy wypłacać pieniądze. To nie jest tak, że ktoś przyjdzie sobie weźmie. Przede wszystkim biuro musi być okratowane i będziemy to robić dookoła, cały parter, również drzwi wejściowe. Będą dwie osoby, może trzy uda się wprowadzić, które będą wypłacały na podstawie dokumentów, czyli dowodu i metryki urodzenia. Te pieniądze nie uciekną, są dla suwerenów przeznaczone. Później Państwo się dowiedzą znacznie więcej. Proszę Państwa, i bardzo ważna informacja. Jak wiecie już zapewne z mediów publicznych, ci sędziowie, którzy są powołani przez KRS pisowski, czyli neosędziowie, wszystkie wyroki są nieważne, ale to wszystkie. To jest, proszę Państwa, odsiecz PiSu. To oni sobie stworzyli ten biznes dla siebie, aby prześladować naród polski. To się skończyło. To się skończyło. Ci sędziowie, wszyscy sędziowie z rejonowego sądu, okręgowego, najwyższego, to samo dotyczy apelacyjnych sądów, będą karani za nielegalne wydawanie wyroków. Nielegalne wydawanie wyroków, bo proszę Państwa, ci sędziowie nie są sędziami, to są kaci i oprawcy pisowscy, którzy mieli za zadanie to, co powiedział Ziobro. Każdy Polak jest potencjalnym kryminalistą, a sam Ziobro chowa się za chorobą raka. Podejrzewam, że stanie się to samo, co się stało z Kulczykiem, a może jeszcze inaczej. Proszę Państwa, to jest jedna sprawa. Druga sprawa. W 2006 roku powstało CBA, Centralne Biuro Antykorupcyjne. Stworzyli je pan Kamiński, tak, i pan Wąsik. Nielegalnie. Wszystko dzisiaj wyszło również na jaw. Nielegalnie, nie mieli prawa. Ci panowie nie mają prawa do niczego. Ci panowie nie zostaną wpuszczeni do Sejmu na jakiekolwiek głosowania, ponieważ ich mandaty wygasły.
I proszę Państwa, proszę pamiętać, że suwereni to są ponad trzecią RP. Ponad trzecią RP. Musicie to zrozumieć i nie bać się nikogo, działać. Działać, robić to, co mówi prawo, ale to prawo prawdziwe. Dziękuję Państwu za uwagę. Miłego dnia i proszę naprawdę wziąć pod uwagę to, że ja wiem, bardzo dużo ludzi, którzy by chcieli mieć dowody i metryki, no prawdopodobnie nie zdążą. Nie zdążą złożyć wniosków, a my nie będziemy wydawać. Niestety, no, taka jest moja decyzja. 25 zamykamy i przygotowujemy się do środków finansowych, które będziemy wypłacać gotówką tutaj w kancelarii. Dziękuję Państwu za uwagę. Miłego dnia życzę. I jeszcze jedno. Hejterzy, hejtujcie to, że ludzie będą dostawali pieniądze. Hejtujcie ile się da tych, którzy dostaną pieniądze. Co, Potocki dzieli naród? Nie. Naród się sam podzielił. Suwereni, którzy są, to są prawdziwi Polacy, a reszta nie wiadomo, kto to jest, bo nie są suwerenami. Są niewolnikami trzeciej RP. To wszystko. Dziękuję.